I zastępca redaktora naczelnego magazynu Nigdy Więcej. Witam pana.
Dzień dobry.
Widział pan ten spot, o którym przed chwilą była mowa? Tej wyginającej się kandydatki?
Rzeczywiście był dosyć kuriozalny.
No właśnie, chciałbym spytać pana, czy po takim wydarzeniu, tak to nazwijmy, wciąż możemy mówić, że ta kampania jest nudna, czy jest to tylko ewentualnie odprysk tych nudów, które, którymi nas, nas raczą politycy od początku?
Rzeczywiście ta kampania nie jest jakaś szczególnie porywająca czy emocjonująca, chociaż jej wyniki oczywiście mogą być bardzo brzemienne w skutki. Myślę, że zabrakło bezpośredniego, bezpośredniej konfrontacji dwóch wizji, dwóch głównych liderów, zabrakło tej debaty. W związku z tym ta kampania była pozbawiona pewnej dramaturgii typowej dla kampanii wyborczych. Ale takim obrazkiem specyficznym dla tej kampanii, który myślę, że pozostanie w pamięci, to jest to wielokrotne zakłócanie spotkań wyborczych przez pseudokibiców w taki bardzo agresywny, często, często obelżywy sposób.
Ale nie tylko, bo również, bo również członkowie organizacji tych proekologicznych też chętnie pojawiali się podczas różnych wieców, prawda?
Tak, rzeczywiście, rzeczywiście to się kilka razy zdarzyło, ale miało to inny charakter, nie, nie agresywny, nie, nie obelżywy, nie nienawistny.
Mhm.
Natomiast to pojawienie się pseudokibiców w czasie kampanii w tak, w tak widoczny sposób w trakcie, w trakcie spotkań wyborczych, czy to premiera Tuska, czy, czy ministra Sikorskiego na przykład w Białymstoku, no to pokazuje, że na tej scenie społeczno-politycznej pojawiają się jacyś nowi aktorzy.
A myśli pan, że ci aktorzy pojawialiby się, gdyby, gdyby ktoś im nie pisał scenariuszów?
Mhm.
Scenariuszy?
Na pewno te, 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 te grupy pseudokibiców, często o takim wyraźnie skrajnie prawicowym nastawieniu, one są jakoś inspirowane czy zachęcane do tego typu działań, no ale myślę, że też jest to ruch w dużym stopniu autonomiczny, który ma swoją tożsamość, tożsamość także polityczną i to się w tej kampanii pojawiło po raz pierwszy. Jest to, jest to swego rodzaju nowum. Także to, to nie jest ruch, który miałby przybierać kształt partii politycznej, ale okazuje się, że jest to jakiś taki bardzo radykalny ruch społeczny, który także no, wpływa bezpośrednio na, na scenę polityczną.
Ale do tej pory te grupy nie wykazywały jakoś ochoty do tego, by brać udział w dyskusji politycznej, tak to eufemistycznie określmy. Dopiero kiedy rząd wszedł na wojenną ścieżkę z grupami tych pseudokibiców, bo przecież zwykli kibice nie, nie, nie biorą udziału w tych manifestacjach, dopiero wtedy tak naprawdę te grupy pseudokibiców postanowiły w trakcie kampanii zaistnieć, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, rzeczywiście tutaj w ciągu kilku miesięcy Obserwowaliśmy taką tendencję upolitycznienia tego, tego, tego ruchu kibicowskiego, czy, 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 czy też ruchu pseudokibiców, który bardzo często przybiera agresywne formy, ale co ciekawe, ci ludzie okazuje się, czują się zupełnie bezkarni, zakłócając, przerywając tego, tego rodzaju spotkania, czy to z premierem, czy z ministrem spraw zagranicznych. Tak jak powiedziałem, często w bardzo taki agresywny, obelżywy sposób. No, to pokazuje także siłę tego ruchu i no, to może, może być to jakby temat refleksji socjologicznej, czy także nawet politologicznej.
Znaczy, gdyby nie mieli y, takiego wyraźnego poparcia po stronie Prawa i Sprawiedliwości, y, byliby też tak bezkarni? Czuliby się w ten sam sposób?
No, na pewno politycy Prawa i Sprawiedliwości przyczynili się do jakiejś takiej swoistej legitymizacji tego rodzaju zachowań, tego rodzaju działań i no, w pewien sposób, w pewien sposób na pewno, na pewno do nich zachęcili w czasie, w czasie tej kampanii.
Nie mamy podczas tej kampanii wyborczej debaty dwóch liderów partii rządzącej i partii opozycyjnej. Pan o tym wspomniał. Ma, nie mamy również, i to jest pytanie do pana, czy to, czy to zjawisko, czy wydarzenie nadzwyczajne, czy absolutnie standardowe. Nie mamy również pojęcia, z kim chce e, pracować w przyszłym ewentualnym rządzie lider opozycji, jeśli by wygrał te wybory. Wspomina e, tylko i wyłącznie profesor Zycie Gilowskiej. To też e, interesująca sytuacja, bo profesor Zyta Gilowska jest obecnie w Radzie Polityki Pieniężnej, a nie może być jednocześnie w rządzie i w R P P. Innymi słowy, do, do puenty zdążając, czy to jest tak, że powinien Jarosław Kaczyński powiedzieć nam, z kim chce rządzić, czy raczej to jest jego sprawa i ten zestaw ministrów może nam prezentować dopiero po wygranych wyborach?
To jest sprawa nas wszystkich jako, jako wyborców, jako obywateli. Oczywiście pewien obyczaj polityczny nakazywałby podanie tego typu informacji przed, przed, przed dniem wyborów. Natomiast rzeczywiście no, pozostaje tutaj wiele znaków zapytania na temat tego, co wydarzy się po wyborach, także jeżeli chodzi o ewentualne koalicje. No i myślę, że te, ta kampania staje się emocjonująca, zwłaszcza w tych ostatnich dniach, kiedy okazuje się, że do końca nie możemy być pewni wyniku. On nie jest przesądzony. Myślę, że będzie ważył się do, do ostatnich godzin.
Na emocje jeszcze wzbudza mm, bardzo mocny wywiad, którego udzielił Jarosław Kaczyński Polskiej Agencji Prasowej, w którym Przypomina, czy odwołuje się do swoich słów związanych z Angelą Merkel. Mówi o tym, że każdy wie, co on miał na myśli. To to jest taka typowa retoryka dla prezesa Prawa i Sprawiedliwości, bo ja bym chciał wiedzieć, co jednak prezes Prawa i Sprawiedliwości miał na myśli. Ja nie wiem, co miał.
Rzeczywiście jest to charakterystyczna retory, retoryka. Myślę, że takie zagranie na nucie antyniemieckiej czy, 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 czy lekko ksenofobicznej też jest elementem.
To się sprawdziło już w poprzednich kampaniach, prawda?
Tak, to oczywiście mieliśmy z tym do czynienia już wcześniej i to jest elementem mobilizacji tego twardego elektoratu, tego elektoratu kojarzonego na przykład z Radiem Maryja. No, sojusz PiSu, strategiczny sojusz PiSu z Radiem Maryja jest bardzo istotny, jeśli chodzi o mobilizację takiego właśnie twardego elektoratu z prawej strony polskiej, polskiej sceny politycznej i to w ostatnich dniach kampanii może mieć bardzo duże znaczenie, zwłaszcza przy niskiej frekwencji, która, jak się zdaje, nie będzie tak wysoka jak, jak przy poprzednich wyborach.
Ale, ale czy to nie jest tak, że Jarosław Kaczyński y, tą jedną wypowiedzią zniszczył to, co y, do tej pory budował razem z, ze swoją ekipą, y, ze swoimi kandydatami na posłów i, i senatorów? Y, Budowali taką, taki bardzo pozytywny przekaz, tak? Przekaz fachowców, dobrze znających się na polityce, na podatkach, na, na prawie. I teraz taka, mówiąc językiem popularnym, wrzutka. To nie niszczy tej, tej pracy, która była wykonana do tej pory?
Myślę, że Jarosław Kaczyński w sposób bardzo przemyślany wysyła tego rodzaju sygnały, zwłaszcza w ostatnich dniach kampanii. Tak jak powiedziałem, myślę, że chodzi o dotarcie do, do tego twardego elektoratu i mobilizację w ostatnich dniach kampanii. W przypadku niskiej frekwencji ta mobilizacja tego właśnie radykalnie prawicowego elektoratu może dla PiSu być, być kluczowa.
A nie niepokoi pana to, że znów zniknął premier w tej kampanii? Znów nie ma premiera Tuska, prawda? Dziś poza jego takimi klasycznymi aktywnościami cisza.
Hmm. No cóż, w tym ostatnim okresie strategia Platformy opierała się w dużym stopniu na osobistej popularności premiera Tuska, w jakimś stopniu także ministra Sikorskiego i to pewnie była jedyna sensowna strategia w tych ostatnich tygodniach. No, na pewno, na pewno jakby talenty Donalda Tuska jako politycznego komunikatora są, są nie do przecenienia w tej, w tej kampanii. One, one no tutaj są, są jednym z głównych atutów Platformy w ostatnich tygodniach.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Doktor Rafał Pankowski, politolog Collegium Civitas oraz zastępca redaktora naczelnego magazynu Nigdy Więcej. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.